Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to zjemy. Dzisiaj zapraszam Was na przepis na pyszne polędwiczki wieprzowe. Jeżeli przepis Wam się spodoba, pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał, jeśli chcecie tutaj zostać na dłużej, a ja zabieram się do roboty. Moje polędwiczki mają wagę dziewięćset gramów, ale jeżeli będziecie mieć kilogram, to też nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście te proporcje, które ja tutaj Wam pokażę, żebyście mogli zastosować. Więc tak, kroimy polędwiczki na takie odcinki około dwóch centymetrów, dwóch, trzech centymetrów nawet. Ja tutaj najpierw jedną odłożę na bok, żeby było wygodniej kroić. O tak mniej więcej na takie kawałki. Chcemy, żeby tutaj nasze polędwiczki po prostu były konkretnym jedzonkiem. Udało mi się kupić te polędwiczki, moi drodzy, w promocyjnej cenie, bo my, powiem Wam, nie zawsze pozwalamy sobie na takie rarytasy, bo wiadomo, że polędwiczki są drogim mięsem, więc akurat promocja się trafiła, więc kupiłam. Super. Będziemy mieć fajny i smaczniutki obiad. No i teraz oczywiście mamy już takie słuszne kawałki pokrojone. Kroimy także i drugą polędwiczkę. Powiem Wam szczerze, że zwykle jak ja ważę te mięso, które jest pakowanym mięsem, to niestety, ale zwykle się okazuje, że mięso po prostu waży mniej niż deklarują na opakowaniu. Ta porcja miała ważyć dziewięćset czterdzieści gramów, a okazało się, że <laughs> waży o około sto gramów mniej. No i teraz, moi drodzy, oprószamy solą. Tutaj nie będzie żadnych takich wymyślnych przypraw. Te podstawowe, żeby też nie zagłuszać smaku tych polędwiczek, bo smak polędwiczek jest, wiadomo, bardzo fajny, delikatny, więc nie ma sensu jakimiś tam mocnymi przyprawami kamuflować tego smaku. Z obydwu stron oprószamy solą i pieprzem. Sól mam kłodawską, niejodowaną, różową. Jeszcze można tak lekko przyprawy wmasować w mięsko.
Odkładam, moi drodzy, mięsko do miski i teraz pozostawiam na blacie w kuchni. Nie wkładam do lodówki, aby mięsko w-, było w temperaturze pokojowej, bo wtedy lepsza i łatwiejsza będzie później jego obróbka cieplna. I tak na pół godziny minimum. Na patelnię wlewamy ze dwie łyżki oleju. U mnie jest to oliwa z oliwek. Możecie też użyć na przykład masła, ale myślę, że masło nie będzie dobrym pomysłem ze względu na to, że mogłoby się nam spalić na patelni. Więc oliwa z oliwek myślę, że jest najlepszym rozwiązaniem. I rozgrzewamy olej, aby był dobrze nagrzany. Rumienimy nasze polędwiczki z obu dwóch stron. Przy okazji pokażę Wam moje chlebki, mój dzisiejszy wypiek. Są to chleby żytnio-orkiszowe. Ten jeden był upieczony w kubku. Pokażę Wam foremkę. To jest foremka do tego chlebka. I ten będzie akurat przeznaczony dla teściowej. Taki grzybek dla teściowej. Bo dzisiaj się wybieramy w odwiedziny i taki prezencik damy, własny, własnoręcznie zrobiony chleb. Gdy polędwiczki się podsmażają, należy przygotować dwie cebulki i posiekać je na kosteczkę. I również trzysta gramów pieczarek. U mnie są to pieczarki brązowe, bo brązowe uważam są bardziej aromatyczne. Po pięciu minutach zdejmujemy polędwiczki z patelni. Wystarczy, moi drodzy, tylko zamknąć pory mięsa. Więc z jednej i z drugiej strony na wysokiej temperaturze po prostu podsmażyć. I zaraz wrzucamy cebulkę posiekaną. Gdy cebulka się smaży, można zacząć siekać pieczarki. U mnie, moi drodzy, są to duże pieczarki, więc ja je troszeczkę bardziej posiekam, nie tylko na takie plasterki, ale powiedzmy sobie szczerze, o, na taką kosteczkę.
Gdy cebulka się zrumieni, można śmiało wrzucać pieczarki. Jeszcze chwileczkę podsmażyć razem. No i ładnie cebulka z pieczarkami podsmażona, pieczarki puściły sok, więc teraz wkładamy nasze polędwiczki z powrotem na patelnię. Na te pieczarki przygotowujemy sto pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki. Do tego robimy bulion warzywny. Ja kupiłam taką fajną kostkę rosołową. Jest to kostka warzywna, bez oleju palmowego i bez glutenu, ale bardziej interesujące jest to, co ma w sobie, bo nie wiem, czy wiecie, ale jest taka tendencja właśnie bez glutenu, bez tego, bez owego. Natomiast co jest w środku? No więc w środku mamy sól morską, skrobię kukurydzianą, masło shea, warzywa dziesięć procent, cebula, por, marchew, pomidor, papryka, seler, olej słonecznikowy, czosnek, przyprawy, gałka muszkatołowa, kurkuma, zioła, natka pietruszki, liść lubczyku, liść selera, rozmaryn, tymianek. No i wszystko to jest z upraw ekologicznych, więc myślę, że jest to fajne rozwiązanie, no chyba że macie swój własny bulion albo rosół. Możecie oczywiście jak najbardziej go wykorzystać. Ja osobiście wtedy teraz nie mam. I takie dwie kosteczki rosołowe rozpuszczamy w trzystu mililitrach wody. I teraz zalewamy tym bulionem warzywnym, czy rosołkiem, czy czym tam macie. I jeszcze wlewamy śmietankę. I tak gotujemy do miękkości pod przykryciem na małym gazie. Polędwiczki dusiły się przez godzinę i dwadzieścia minut. W tej chwili mięsko już jest bardzo fajne, miękkie.
Moi drodzy, my tutaj już mamy nasz obiad do próbowania, więc Marysiu, widelczyki w ruch. Naj-, najważniejsze to, żebyś polędwiczek spróbowała, bo to jest temat naszego odcinka. Pyszne?
Mhm.
Mm. Moi drodzy, mięciutkie, pyszne, w sosie pieczarkowym, mniam. Mm. Moi drodzy, pyszne. Po prostu. To co, polecamy?
Mhm.
Polecamy Wam ten przepis. Róbcie samodzielnie. O ile e, uda Wam się trafić na polędwiczki, tak jak mi ostatnio. E, my się już z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnych Pa!
W filmach. Pa.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.